Cztery największe ligi, cztery mecze po jednym wielkim meczu w każdej z tych lig. Anglia, Włochy, Niemcy i... nie, nie Francja, tylko Hiszpania, co chyba oczywiste. Cztery hity sprawiają, że ten weekend zapowiada się bardzo, ale to bardzo elektryzująco, tym bardziej, że te mecze będą bardzo ważne, przynajmniej dla jednej z tych ekip. Zacznijmy od Włoch. Co tam się dzieje? osiem punktów przewagi A C Milan ma nad Interem. Gra dobrze u siebie, Inter gra słabo na wyjeździe w tym sezonie i wszystko wskazuje na to, że gospodarze powinni powiększyć przewagę nad największym rywalem, ale Inter zmienił trenera przed tym spotkaniem. Frank de Boer pożegnał się z rolą szkoleniowca Interu, zastąpił go Stefano Pioli i pamiętajmy, co to znaczy efekt nowej miotły. Każdy z piłkarzy będzie chciał się pokazać, każdemu z piłkarzy będzie zależało dwa razy bardziej niż zazwyczaj, tak się mówi. I często to się rzeczywiście sprawdza, że te wyniki pod wodzą nowego trenera pierwsze są korzystne. Tym bardziej, że są to derby, mecz na dwieście procent. Jak obstawiam? O tym za chwilę, jak dojdziemy do kącika bukmacherskiego, bo oczywiście pozwoliłem sobie ten mecz obstawić. Ogólnie trzeci w tabeli Milan traci pięć punktów do pierwszego Juventusu. Inter z kolei potrzebuje tego zwycięstwa jak tlenu, bo ma tych punktów zaledwie siedemnaście i traci pięć oczek do miejsca gwarantującego kwalifikację do Ligi Europejskiej. Nie jest to pewnie to, na co liczyli włodarze, wydając kupę szmalu przed tym, przed tym sezonem. Zobaczymy, jak ten mecz się potoczy. Niezwykle ważny i interesujący jest mecz w Anglii. Manchester United podejmuje Arsenal. Manchester United, który ma osiemnaście punktów, Arsenal dwadzieścia cztery, tylko dwa punkty straty do lidera z Liverpoolu. Arsenal to drużyna, która w tym sezonie na wyjeździe gra najlepszy, najlepiej spośród wszystkich drużyn w Anglii. Cztery zwycięstwa, zaledwie jeden remis. Manchester United to drużyna, która u siebie gra przeciętnie. Ogólnie ten sezon miała mocno przeciętny do tej pory, ale wyniki często nie odzwierciedlały gry United, która nie jest, broń Boże, porywająca, ale tych oczek gracze Mourinho powinni mieć trochę więcej, gdyby nie zabrakło skuteczności, popularnie, jak to mówią kibice, szczęścia, co chyba nie bardzo istnieje. I ten mecz dlatego zapowiada się ciekawie. Tym bardziej mój typ będzie dla Was ciekawy, który obstawiłem na kuponie, ale o tym, jak już powiedziałem, nieco później. Niemcy! Chyba lepszego meczu nasi zachodni sąsiedzi mieć nie mogą w sezonie. Borussia Dortmund podejmuje Bayern i znowu sytuacja jest taka, że mają aż sześć punktów straty, aż. No, no jest to sporo po dziesięciu kolejkach straty do Bawarczyków. Bawarczycy oczywiście na pierwszym miejscu, Dortmund dopiero na piątej pozycji. Porażka, tym bardziej u siebie, w takiej sytuacji to będzie gwóźdź do trumny. Oczywiście nie można przekreślać do końca sezonu ich szans, bo to byłoby dziewięć oczek, kupa kolejek do końca, ale bardzo skomplikowałoby to ich sytuację. Tuchel o tym wie. Zawodnicy Borussii pokazywali w tym sezonie, że potrafią grać z najlepszymi. Bayern Ancelottiego to jeszcze nie jest taka maszyna, która z automatu wszystko wygrywa, co również w tym sezonie pokazali, ale to nadal zbieranina piłkarzy na najwyższym poziomie. Tego meczu, powiem szczerze, nie zdecydowałem się obstawić, o tym Wam mówię już teraz, dlatego że Nie wyobrażam sobie, na co miałbym tutaj w tym, w tym meczu stawiać. Gdybym już miał dokonać wyboru, to pewnie typowałbym remis, ewentualnie ze wskazaniem na gospodarzy. I ostatni hitowy mecz to derby Madrytu i znowu bardzo ważny. Bardzo ważny dla Realu, który gra na wyjeździe, dlatego że przed El Clasico chce jak najbardziej zbudować swoją przewagę nad Barceloną, a przynajmniej utrzymać tę przewagę punktową. Dwa oczka w tej chwili. Atletico sześć punktów straty do Realu. Muszą z nimi wygrać, jeżeli chcą się włączyć do walki o mistrzostwo, podpiąć pod tą wielką trójkę. W Realu zabraknie Alvaro Moraty, w Realu zabraknie Pepe, zabraknie oczywiście Casemiro i jak wszyscy wiemy, Toniego Kroosa też nie ma. Czyli Real jest osłabiony, Atletico, wiemy jak Atletico lubi grać z Realem. Pewnie jest, jeżeli sędzia nie doliczy aż trzech minut, tylko dwie, to wygrają jeden do zera. Ten meczyk oczywiście też sobie postanowiłem obstawić, ale zanim przejdziemy do dzisiejszych kuponów, mała sztuczka. Przenieśmy się do kącika bukmacherskiego. Jesteśmy. Obiecałem Wam podsumowanie dotychczasowych kuponów, bilans zysków i strat, dlatego szybciutko jedziemy. Pierwszy kupon, który obstawiłem spośród tych, które Wam pokazywałem, za czterdzieści złotych. Trzy spotkania. Postawiłem, że Real nie wszedł dlatego, że postawiłem, że Real strzeli bramkę Legii w pierwszych piętnastu minutach. Strzelił w piętnastej minucie i którejś tam sekundzie, chyba dwudziestej. Kupon w plecy. Kolejny kupon za czterdzieści złotych. Znowu nie wszedł jeden mecz, co kompletnie o niczym nie świadczy, no bo jeden mecz, który nie wszedł, to nadal jest kupon, który jest źle obstawiony. Obstawiłem tutaj błędnie, że Higuain strzeli bramkę w meczu z Milanem. Oczywiście tego nie zrobił, serdecznie go za to pozdrawiam. Kupon obstawiony przez moją żonę, na pewno pamiętacie ten filmik, za dziesięć złotych. Dwa zdarzenia weszły, dwa nie weszły, z czego Chelsea, Manchester United dość wyraźnie, no w sumie ruch Chorzów z Koroną też, ale Dijon, musztarda jak najbardziej trafiona. Kolejny kupon, w którym nie weszło mi jedno spotkanie, tym razem Mönchengladbach zremisował z Eintrachtem Frankfurt i w końcu coś, co się wygrało. Za sprawą Francuza, nie wiem czy pamiętacie, który powiedział, jakie trzy mecze obstawić. Obstawiłem zadyszkę sto jedenaście wyjęte. Za chwilę wchodzi kolejny kupon, tym razem z Ligi Mistrzów. Wsta- wrzucone czterdzieści złotych, wyjęte dwieście osiemdziesiąt jeden ponad. Spoko, dobry kuponik. I na koniec jeszcze przegrany kupon za dziesięć złotych. Tutaj nie weszło, że Legia przegra obie połowy z Realem i Tottenham, który dostał w tyłek u siebie z Leverkusen. Kolejny kupon, który udupił mi tym razem Arsenal, zagrają, grając bardzo słabe spotkanie u siebie z Tottenhamem, remisując jeden do jednego. I ostatni kupon, który mi nie wszedł, z takich kuponów, które nie wchodzą, cieszę się najbardziej, czterdzieści złotych postawione na Sewillę w meczu z Barceloną. Barcelona wygrała, ale kurs na gospodarzy była z cztery sześćdziesiąt pięć. Stwierdziłem, że przynajmniej w ten sposób sobie ewentualnie poprawię humor w przypadku porażki, którą, jak widać, obstawiałem w tym meczu. Kupony na ten weekend. Propozycja za dziesięć złotych, taka nieco bardziej szalona. Ten niższy kupon chciałem taki zrobić bardziej ciekawy, widowiskowy.
Wspomniany mecz Manchester United z Arsenalem. Stawiam tutaj na gospodarzy. Chociaż Arsenal nie przegrał na wyjeździe, to bardzo nie podobał mi się. Wiem, że to było dość dawno przed reprezentacją w meczu z Tottenhamem. United nabiera e, wiatru w żagle, w zasadzie tego łapie. Mourinho wie, jak ważny jest ten mecz i będzie potrafił, wierzę, zmotywować drużynę do tego, żeby odnieść tutaj zwycięstwo. Atletico z Realem. Stawiam na remis, zastanawiałem się, czy nie postawić na gospodarzy, ale jakoś nie do końca byłem w stanie to zrobić, nawet pomimo tych osłabień Realu. Stawiam na remis, bardzo fajny kurs. Pogoń Szczecin z Wisłą Kraków. Jadę na ten mecz. Widzimy się w Szczecinie na meczu. Będziemy razem oglądali też mecz Realu właśnie z Atletico później w jednym ze szczecińskich pubów. O tym poinformuję na fanpage'u, gdzie kurs aż dwa zero sześć. Podoba mi się ten kurs na, na to spotkanie. Wisła na wyjazdach gra naprawdę nieprzekonująco. I ostatnie, derby Włoch. Milan z Interem. Typowy włoski remis jak dla mnie. Chociaż jeżeli miałbym robić ze wskazaniem, to chyba jednak na gospodarzy, ale nie przekreślajmy tutaj szans Interu. Drugi kupon, bardziej traktowany jako pewniejszy, za czterdzieści złotych. On z pewnym nie ma nic wspólnego, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Tottenham musi pokonać West Ham. Valencia musi pokonać Granadę. Gra u siebie naprawdę źle, ale jeżeli nie wygra z Granadą, z czerwoną latarnią ligi u siebie, to będzie można mocno zwątpić. Jeżeli już jeszcze jakiś fan Walencji nie zwątpił w tym sezonie. Drugi mecz z Ligi Hiszpańskiej to Sevilla z podpórką na wyjeździe w La Coruni. Kurs bardzo słaby, ale wydaje mi się, że nie przegrają tego meczu. We Włoszech obstawiłem na tym kuponie mecz Lazio z Genuą. jeden sześćdziesiąt pięć, ale jakoś tak coś mnie pchnęło w stronę gospodarzy. Najbardziej tego meczu, szczerze mówiąc, się obawiam, dlatego że Liga Włoska nie jest moim konikiem. I kurs podbiłem znowu meczem ze stawką fajną, ciekawą. Lechia Gdańsk u siebie z Wisłą Płock jeden siedemdziesiąt pięć. No jak dla mnie tutaj powinno być zwycięstwo gospodarzy. Jak będzie, czas pokaże. I to na tyle z kącika bukmacherskiego. A ja przypominam, że ruszyły zapisy na El Clasico. Możemy je obejrzeć wspólnie w warszawskiej piwiarni Wilcza. Wszystkie opisy macie w linku, wrzucałem osobny filmik. Bilety schodzą jak ciepłe bułeczki, ponad czterdziestu wejściówek nie ma po kilku godzinach od rozpoczęcia sprzedaży, czyli idzie bardzo szybko. I obiecany konkurs. Mecz Legii ze Sportingiem może okazać się meczem kluczowym. Może okazać się meczem o to, czy Legia zajmie trzecie miejsce w grupie i wyjdzie do Ligi Europy, w co mało kto wierzył, w tym ja. Co zrobić, żeby wygrać wejściówkę? Wchodzicie w artykuł na Footrollu z konkursem, wrzucacie tam screen swojego kuponu e, lub wersji elektronicznej lub papierowej. Tylko naprawdę wtedy tyle osób po prostu wrzucało czyjeś kupony. Weryfikacja tego to jest jedna minuta. Ja wysyłam dane, proszę, proszę Was o, o dane tego konta, wy ich nie jesteście w stanie podać. Oszczędźcie sobie czasu.
Wrzucajcie swoje kupony ze stawką minimum pięć złotych i ta osoba, która wygra kupon z najwyższym kursem za te minimum pięć złotych postawionych, będzie to kupon oczywiście trafiony, dostaje ode mnie wejściówkę i od Fortuna, e fortuna kropka p l oczywiście, bo to oni raczej tę wejściówkę załatwiają, bilet na mecz Legia ze Sportingiem. Pod uwagę brane będą kupony obstawione od dzisiaj, od osiemnastego listopada do końca listopada, czyli do trzydziestego listopada włącznie. Czekam na Wasze zgłoszenia, czekam na Was, na Wasze zgłoszenia, jeżeli chodzi o wspólne oglądanie klasyka i żegnam się z Wami. Trzymajcie się.